Cześć moi drodzy, witam Was z bardzo dobrym humorem, z humorem ukrytym w książce. W książce, która mówi o bracie ze słoika, wydawnictwa Kinderkulka. Powiem Wam, że jeszcze nie spotkałam się z książką, która w taki mm, zabawny i taki zdystansowany sposób przedstawia e, dwa modele rodziny. E, ro, rodzina, gdzie jest jedynak i rodzina, gdzie jest dużo, może nie dużo dzieci, ale gdzie już jest rodzeństwo. E, ten nasz oto bohater wyszedł ze słoika, a tylko łącznie dlatego, że nasz bohater z książki, już Wam go pokazuję, e, jest jedynakiem i bardzo chce mieć brata. Pewnego dnia e, wysłała go mama do sklepu, do ich ulubionego sklepu. Tutaj mamy tego pana sprzedawcę. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że chłopiec się tak jakby trochę poskarżył ze zmartwienia, ze swojego zmartwienia, że on prosi rodziców o tego brata, no ale nic z tego nie wychodzi, brat się nie zjawia i pan sprzedawca postanawia rozwiązać jego problem i zamiast zakupów daje mu słoik. Słoik i konkretną instrukcję, co on ma z tym słoikiem zrobić. Instrukcja była dość prosta, ponieważ miał zawartość słoika wlać do wanny i z tej wanny wyszedł, zobaczcie, brat. I oczywiście radość e, początkowa była ogromna, jednak e, nasz bohater nie zdawał sobie sprawy, jak jego życie zmieni się, kiedy, kiedy pojawi się rodzeństwo. Te zmiany niekoniecznie mu się w pewnym momencie zaczęły podobać. Nawet do takiego stopnia mu się przestały podobać, że chciał tego brata z powrotem zamknąć w słoiku. Jednak wydarzyła się pewna sytuacja, pewna historia, o której Wam nie chcę powiedzieć, ponieważ oczywiście ja zachęcam do tego, żebyście sięgali do książek i te najciekawsze momenty odkrywali sami. Wydarzyła się pewna sytuacja, która jednak przekonała, że, go, że warto tego brata zachować i nie wciskać go w słoik. A żeby było tego mało, to ci bracia poszli wspólnie do tego samego sklepikarza w momencie, kiedy przypadało święto mamy. I ten sam pan na prośbę chłopców dał niezwykły prezent chłopcom. Dla mamy oczywiście. I wiecie co było, wiecie co było tym prezentem? Pewnie się domyślacie, że to kolejne dziecko. Jednak to nie było jedno dziecko. I czy to był chłopiec, czy dziewczynka, i czy nasi bohaterowie, nasi bracia się z tego cieszyli, to oczywiście odsyłam Was do książki Brat ze słoika, wydawnictwo Kinderkulka. Mnóstwo dobrej zabawy i mnóstwo dobrego humoru.